Siemanko z tej strony Kamila.pl. Dzisiaj nagrywamy odcineczek z Brawl Stars. Na mojej postaci jest przycisk do subskrypcji, naciśnijcie go, ale no tam na dole i lecimy. Zmienimy na pary, coś mam zrobić na pary. A, i mam dla was dwie skrzyneczki, dużą i małą. A o i Megaboxa zapomniałem ten wbić. Dobra, to co? Widzimy się w grze. Dobra, już, Elko, już jestem. Mamy tu dwa kubki. No i zagramy trzy gierki takie, no trzy gierki zagramy. I będzie ok. I otworzymy dwie skrzyneczki. Kurde. O, on właśnie dobrze, bo on ma zasięg na daleko, ja mam na blisko. Ciekawe. Tu iść tutaj? Nie, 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 w ogóle. Chłop jeszcze mnie. Ej, dawaj, idziemy tu. Kurde, pieczone. Dobra, mamy to, dwa kluby mamy. O, mamy wielkie starcie. O! Ojej, oj. Tutaj to nie mieliśmy szans. Dobra. No. Widzimy się w kolejnej grze. Elo. Dobra, już jestem. Jestem już. Tu mamy znów dwa kubki. Dwa cuby. Mamy przed sobą Colty. Dobra, nie no, idziemy tam zabrać skrzyneczkę. O kurde, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie no. Z dwóch stron, dobra, już nie mam żadnych szans. Dobra, o, dobra, mogę wyjść. Piper. Jak ona mnie trafiła? O, dobra, dobra, tu jest to, się to. Ona mnie trafiła, no, o nie, ona o mnie wie, ona o mnie. Czemu we mnie? To za zwalusy! Dobra, widzimy się w kolejnej gierce. Już jestem.
Nie mam żadnej skrzynki. Szkoda, żadnej. Może kogoś tutaj. Kurde, złą postać wziąłem właśnie. Na tą mapkę. Fuck. Trzeba no, kogoś na daleko wziąć, a nie na blisko. Dobra, dobra. Ej, mam go. Kurde. Dobra, ja tu będę stał, tak. Oni. O, o, o. Kurde. Jakby on tu weszedł, to. O, o, o. Są tu, są tu, są tu, są tu, są tu. Mamy, dobra. Dobra, dobra, nie, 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 nie. Użyjemy później. O fuck. Dobra, mamy to. Aha! Co? Co? Dobra, dobra, otwieramy skrzynek, dwie skrzynki. Duża skrzynka najpierw. Leci. Są trzy, ale. Ajajaj. Szkoda. Może tutaj coś będzie? Też nie ma nic. No i co no? No nic nie dropnęło. I to był no, koniec odcinka. Zostawcie subskrypcję jeszcze raz i subskrypcja jest na czole Jessie. I elo.